Cześć, witam Was na moim kanale. W ostatnich dniach mieliśmy garść informacji, dziwne listy, tajemnicze listy, teasery na social mediach raidowych i dzisiaj wszystko się wyjaśnia. Dzisiaj mam dla Was już większość informacji, które potrzebujecie na temat tego, co w najbliższych tygodniach, miesiącach, tygodniach pojawi się w grze. Mieliśmy teaser o Asgard Divide, także dzisiaj dokładnie sobie powiemy, o co w tym chodzi. Dostaliśmy tutaj taką prezentację od Raida na temat tego, co tutaj będzie, co tutaj będzie się działo. Także zapraszam Was tutaj na film. Tak, to jest ta strona startowa i idziemy dalej. Tutaj mamy kluczowe informacje dotyczące tej całej kampanii Asgard Divide. To będzie zupełnie nowy mm, czasowy event. Tutaj to ustawię tak, żeby było jak najlepiej. Tak, to będzie nowy, zupełnie nowy czasowy event, który będzie z jednej strony zawierał znane nam już mechaniki, ale będzie tam też coś zupełnie nowego, więc nie tylko będziemy robić po raz setny to, co robiliśmy do tej pory. Dodatkowo będzie tutaj program lojalnościowy, w którym dostaniemy nowego czempiona, czyli chodzi o logowanie się, tak, i za logowanie dostaniemy nowego czempiona. Będzie tutaj dedykowany turniej, nowi czempioni, bo, nie, bo będzie tutaj czterech nowych czempionów, już uprzedzam, uprzedzam te informacje. Nowy set, który się pojawi. Informacje o tym secie niestety będą dopiero jutro, z jakiegoś powodu Plarium dało inne embargo na informacje o tym secie, ale set jest naprawdę, naprawdę fajny. I tak, i będziemy mieć tutaj zupełnie nowy event, to się będzie nazywało Event Dungeon. Będziemy nowy dungeon mieć, po prostu dungeon eventowy. I tutaj mamy czterech nowych czempionów, tak widzimy Loki, Loki, Thor, Odyn i Freya. Oni się pojawią w grze, będą mieli swój własny lore. I wszystko startuje dwudziestego pierwszego sierpnia, czyli za tydzień w środę. Kończy się dwudziestego czwartego października tego roku. A program lojalnościowy, bo on będzie trwał osobno do dwudziestego drugiego listopada, czyli do tego dnia będzie można odbierać Lokiego za logowanie. No i tutaj mamy teraz informację o tym, O historii, która za tym, za tym stoi. Więc już Wam mówię, o co tutaj chodzi. Długoterminowym celem Lokiego jest doprowadzenie do całkowitego usunięcia zaangażowania bogów w Telerii, a jeśli to oznacza ich zniszczenie, niech tak się stanie. Odmrożenie wód życia postrzega on jako wydarzenie, które może zaburzyć równowagę sił w Telerii i wymusić interwencję bogów w taki sposób, aby można ich było zniszczyć wszystkich razem, albo żeby zniszczyli siebie nawzajem. W ramach swojego długiego wieloetapowego planu stara się uwolnić Fire Knighta z końca wygnania w górę, swojego wygnania w górach rozpaczy. Freya dzięki swojej zdolności przewidywania e, widzi, czego próbuje Loki i że dołącza do niego zastęp krasnoludów, y, którzy służą Sirothowi. Siroth to jest ten złol, główny złol w świecie Telerii. Freya przekazuje tę wiedzę Odynowi, który postanawia powstrzymać Lokiego. E, I tutaj taki Fej z czerwonych e, kolców. Fej, czyli to wiemy, w mitologii nordyckiej to były krasnoludy. Pewnie nie te służące tutaj Sirothowi, ale krasnoludy, olbrzymy, nie mamy ich w grze, i elfy. Wierzą, że działania Lokiego mogą spowodować straszliwą dewastację Telerii, jeśli nie jej całkowite zniszczenie. Odyn mówi Thorowi, że jego obowiązkiem jest powstrzymanie Lokiego. Thor się zgadza, ale jest rozdarty, ponieważ on i Loki byli kiedyś bliskimi przyjaciółmi i nie wie, czy może powstrzymać w ten sposób Lokiego, czy może powstrzymać Lokiego, nie raniąc go lub nawet gorzej. Następnie gracze dołączają do całej historii, czyli my, gdy Thor wyrusza na misję powstrzymania Lokiego, podczas gdy Loki jest w drodze, żeby uwolnić Fire Knighta. Tymczasem Freya i Odyn spiskują w Asgardzie, aby zobaczyć, znaleźć sposób na położenie kresu planowi Lokiego. Więc tak wygląda cała tutaj historia. Czyli Loki będzie tutaj tym niby złym, który chce doprowadzić to w zasadzie tak do Ragnaroku i zniszczenia bogów. Także przyjrzyjmy się dalszym tutaj informacjom, które mamy. Tak, tutaj teraz widzimy informację, taki sneak peek na temat czempionów, którzy się pojawią w grze. Będzie ich czterech. Za chwilę będzie jeszcze więcej informacji na ten temat. W każdym razie do gry wchodzi czterech legendarnych czempionów, to nie będą mityki i będzie można ich zdobyć. Znaczy cały event będzie trwał dwudziestego pierwszego Y, dwudziestego pierwszego sierpnia do dwudziestego drugiego, znaczy cały event, dwudziestego drugiego się kończy ten, e, program lojalnościowy, który będzie trwał czternaście dni. E, czyli tak siedem, tak jak mieliśmy w przypadku Eileen, tak? Najpierw siedem dni, żeby ją zdobyć, a potem były, mm, robiliśmy rzeczy kolejne, nabijaliśmy punkty, żeby zdobywać dla niej duszę. I co ważne, ci czempioni, ta cała czwórka będzie do zdobycia w trakcie, ale też po całym evencie. Czyli to nie są, tak jak w przypadku mieliśmy mm, Monster Huntera, gdzie, był, gdzie można było tych czempionów, te legendy zdobywać tylko w trakcie całego eventu. Tutaj oni na stałe dołączają do gry. No to jest tak mm, zrozumiałe, no bo w przypadku Monster Hunter, Huntera to była war-, y, własność intelektualna Capcomu. Tutaj mówimy o postaciach z mitologii, którzy nie są własnością, e, intelektualną żadnego podmiotu. No i ci czempioni tak po zdobyciu oni będą w grze już na stałe. No i przejdźmy dalej. Tutaj widzimy już więcej szczegółów. Zaraz sobie zobaczymy filmiki, w których widzimy trzech czempionów. E, Lokiego zrobię osobno, bo, e, tutaj też mamy informacje na temat tego dokładnie, jak Loki wygląda, jakie ma skille. Pozostałych nic więcej nie wiemy. E, także osobny film będzie o Lokim, gdzie Wam powiem więcej, gdzie więcej szczegółów o nim będzie. E, e, także zapraszam. Powinien się pokazać mniej, mniej więcej w tym samym czasie, co ten film. Także pierwszym czempionem, którego dostaniemy wszyscy w programie lo-, lojalnościowym, jest Loki the Deceiver. I wszyscy, cała czwórka dołącza do frakcji barbarzyńców, czyli tutaj dobrze mi się wydawało, że to nie będzie osobna frakcja, tylko do barbarzyńców. E, oni akurat pasują cztery legendy, każda w innym affinity. Mm, Loki to będzie legenda Spirit typu Support. Potem mamy Thora, Thor Faehammer, też barbarzyńca, legenda typu Magic i rola to jest atak, czyli to będzie nuker. Mam nadzieję, że to będzie świetny nuker, bo bardzo lubię Thora, więc chciałbym go też móc używać skutecznie w grze. Dalej idziemy. Freya, Freya Fateweaver, y, też barbarzyńca, legenda Force i typu Defense, czyli to będzie bardziej nuker. I na koniec mamy Odyna. Troszkę zasłaniam, ale już Wam mówię, to też jest oczywiście barbarzyńca, legenda. On będzie Voidem i co ciekawe, on jest supportem. Bardziej spodziewałbym się też jakiegoś nukera ze strony Odyna, no ale będzie supportem. Nie dali nam żadnych informacji na temat tego, e, jak tą trójkę poza Lokim będzie można zdobyć poza shardami. Podejrzewam, że może być to coś w stylu, jak mieliśmy przy, e, przy Monster Hunterze, gdzie był jakiś eventy specjalne, gdzie można było zdobyć jako główną nagrodę. Podejrzewam, że tutaj może być też coś takiego. Poza tym oczywiście to będą shardy. No i co ważne, oni zostają, jak ten event dungeon się już zamknie, to oni y, tutaj zostają. Więc teraz spójrzmy sobie może na tych, y, jak oni wyglądają, bo mamy grafikę. Zacznijmy może od Wszechojca, od Odyna. Tak on się prezentuje. No, od mitologii to nie odbiega. I każdy z nich będzie miał swój unikatowy background, tak jak tu widzicie, tak jest. Yy, tutaj mamy, to są też te screenshoty, które, które dostałem, które Wam pokazywałem w poniedziałek. Także to jest Odyn, naprawdę fajnie wygląda. Yy, później weźmy Freję. Tak ona się prezentuje, taka, no taka trochę walkiria. Ma włócznie, tarczę, takim bifrostowym efekcie, efektem. Też naprawdę, naprawdę fajnie się to wszystko prezentuje. Tutaj ma skrzydła na, na tiarze. I jeszcze Thor. Tak, ten Bóg z swoim Mjolnirem. Tak, ja zresztą tutaj mój Mjolnir cały czas noszę na, na łańcuchu. O i mamy tutaj twarz olbrzyma, którego pokonał. Głowę. Mamy jego róg. No i tak się prezentuje Thor. Jak już mówiłem, Lokiego zobaczymy sobie w osobnym filmie. No i na koniec jeszcze mamy informację, troszkę więcej informacji na temat tego całego yy, Event Dungeon, także przejdźmy do tego. Ok, czyli co tutaj nam o tym mówią mechaniki tego Event Dungeonu. Event Dungeon to jest zupełnie nowa mechanika w grze, która ma wprowadzić tutaj troszkę świeżości do gry. On będzie dostępny tylko w trakcie tego całego Asgard Divide, tej kampanii Asgard Divide i głównym bossem tam będzie Odyn, tak? Czyli z Odynem tutaj będziemy walczyć. Czyli co ciekawe, bo spodziewałbym się, że biorąc pod uwagę całą historię, raczej spodziewałbym się, że będziemy walczyć z Lokim, a nie z Odynem, czyli nas ustawiają w, tutaj w roli pomocników Lokiego, tak, który mamy doprowadzić do, do Ragnaroku. I tutaj będziemy mieć trzydzieści stage'ów, tak, trzydzieści etapów. Na razie tutaj zaznaczyli normal difficulty, więc być może kiedyś w przyszłości będzie też hard. W każdym razie trzydzieści i każdy kolejny poziom będzie miał wyższy poziom trudności. Nie będziemy tutaj mieć żadnych fal, ale Odyn będzie miał tutaj swoich wojow-, potężnych wojowników, którzy będą do niego dołączać. Nie dali nam żadnych informacji na temat tego, co to będą za wojownicy, czy to będą jacyś unikatowi, czy może będą to czempioni z gry, którzy będą do niego dołączać. A może po prostu to będzie Freya i Freya i Thor za każdym razem. Zobaczymy. I to wszystko będzie dostępne dla graczy od szóstego poziomu. Ok, to tyle informacji, jakie mam tutaj dla Was na temat The Asgard Divide. Zapraszam Was na drugi film, w którym omówię ze szczegółami sobie, omówimy sobie ze szczegółami Lokiego, a jutro dowiecie się więcej na temat nagrody, bo tutaj będzie do wygrania nowy secik, bardzo fajny secik, ale z jakiegoś powodu Plarium embargo ustawiło na, na szesnasty. Także jutro Was zapraszam na ten film. Dajcie znać, co o tym myślicie, jak Wam się to wszystko podoba, a ja już się żegnam. Mówi do Was Samael. Cześć!